Moja praca to poziomy obraz namalowany na płótnie w technice olejnej o wymiarach sto dziesięć na osiemdziesiąt centymetrów o tytule Podziemie. Przedstawia codzienną scenę z metra ujętą w perspektywie, w której to postaci skierowane są tyłem do obserwatora i idą w kierunku oddalonych schodów. Obraz utrzymany jest w chłodnej gamie barw z naciskiem na sztuczne światło padające z sufitowych lamp. Dominują w nim turkusy, błękity i odcienie fioletowego. Czuć wyraźną ciszę w miejscu, które z reguły jest zatłoczone. Daje to wrażenie założenia słuchawek w tłumie ludzi i mentalne odseparowanie się od niego. Głównym motywem powyższej sceny są nostalgia i odrealnienie odczuwane podczas rutynowego oraz monotonnego przemierzania miasta. Falowanie i drżenie struktur urbanistycznych oraz towarzyszące temu znużenie doprowadzają do zagubienia samego siebie w ogromnej masie nieznajomych ludzi, jaka nas codziennie opływa. Dochodzi wtedy do wyobcowania w miejscu, które wbrew pozorom powinno być nam dobrze znane i opatrzone. Gwar i szum miasta męczą, często nie sprzyjają codziennemu funkcjonowaniu, czyniąc ludzi zagubionymi. W tym przypadku warto posłużyć się analogią do tego, że osoby neuroróżnorodne mogą czuć się wyobcowane z otaczającej rzeczywistości, jak turysta przemierzający podziemne korytarze metra, niezdolny wydostać się na powierzchnię i eksplorować miasto w całej swojej okazałości.